Ciekawe, czy tutaj się pojawi ten samochód. Patrzcie, jest, jest. Mamy gościa. Eee, co generalnie zrobiłem, jak widzicie, jestem na sesji publicznej. Sobie opowiem wam w skrócie, bo tych spawnów jest trochę, ale kurde się nie spodziewałem, że szybko tak trafię. Widzicie, goni mnie po prostu ciężarówka. Yeah. Ogólnie, żeby, żeby to działa na każdej sesji, ale musi być, przynajmniej dwie osoby muszą być na sesji, trzeba być i sesja musi być szesnaście minut. Wtedy goni nas taka ciężarówka. To jest w sumie nawiązanie do jednego z filmów. Mówię, w montażu wam powiem, co to za film jest. Ale jak widzicie, patrzcie, goni mnie, goni mnie. Szczerze się nie spodziewałem, że w ogóle trafię, bo to jest pierwsza moja sesja i po prostu leciałem po spawnach. Jak coś, mapka dam wam w opisie, żebyście mogli zobaczyć. Ciekawe, czy coś w ogóle się wydarzy, jeżeli zawiozę taki samochód, bo to jeszcze nagrywam przed postem na Newswire'ze, to w zasadzie nie jest to wiadome, czy w ogóle cokolwiek za to dostanę. Za to, że widzicie, wiozę samochód, a tutaj goni mnie ciężarówka. Rok temu było coś innego. Dalej, jak coś, to ten samochód do nas goni, to jest taki Cerberus. On jest z areny wojny. Jedź się nie mogę. O, proszę, widzieliście, kurde, jakie trikasy? Triki z Afryki normalnie. Ogólnie jak coś, to ta ciężarówka oczywiście jest do zniszczenia. Nie tak, że nie. A dodatkowo na te pojazdy eksportowe jest teraz premia razy dwa. Jakby ktoś się zastanawiał, czy nie chciałby sobie je porobić. Ale widzicie, jakoś nie będzie chyba ciężko uciec przed tą ciężarówką. Jak widzicie, A I tej ciężarówki teraz na przykład stoi w miejscu, nie? Tam w środku jak coś, to chyba nikogo nie ma. Nie wiem, zobaczymy sobie na, na kamerze, ja wam to przybliżę. O, może teraz na przykład będzie widać dobrze. Sobie zobaczymy. Zobaczymy sobie później, czy ktoś tam w ogóle siedzi w tej ciężarówce, ale mówię, raczej wątpię. Dobra, zobaczmy, jak wygląda w środku ten Cerberus, czy w ogóle ktoś tam jest. Nie, widzicie? Patrzcie, tu nikt nie prowadzi tego pojazdu, kompletnie jest puściutki. W ogóle w środku, patrzcie, jak ten środek jest wykonany, kurde, jak w G T A trzy jakimś. W sensie nic tu nie ma, nie? Ludzie tu nikogo nie ma. No, no to wiemy, że nie ma kierowcy w tym pojeździe kompletnie, więc nawet walenie w takie, w ten pojazd, w sensie mam na myśli, żeby walnąć kierowcę, nie ma sensu, bo po prostu nie ma kierowcy. Nie wiem, jak coś, generalnie ta ciężarówka będzie nas gonić pięć minut aż. No dobra, patrzcie, wyjeżdża powoli. Czy wyjedzie? Czy jeszcze dzisiaj da radę wyjechać, kurde? Ty, jedzie, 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 daje, dała radę w końcu. O, patrzcie, już się zepsuło. Jara się. No to chyba event się skończył. No, no i w zasadzie na tym polega nowy event halloweenowy, jaki jest, czyli taka ciężarówka nas goni. W sumie to nie jest wszystko w tym tygodniu, bo poza tą ciężarówką pojawił się dalszy tam content halloweenowy.
Ale to jest chyba główna rzecz, jaka jest, czyli po prostu goni nas ta ciężarówka. Najciekawsze niby, ale czy coś za to jest, że nas ona pogoni, że zawieziemy akurat samochód eksportowy taki? Nie wiem, nie mam pojęcia. Szczerze powiem, że ja szukając tego, ja nawet zwątpiłem, że ja to w ogóle znajdę. Jak mam być z wami szczery, czy, czy ja w ogóle mam szansę to znaleźć? Bo objechałem sobie wszystkie spawny, jadąc od paleta, mówię. Jadę, mówię, nie no to kurde, to szukanie tego nawet nie ma sensu, nie? Dosłownie jadę i nagle po chwili mojej myśli nagle się to pojawia. Także tutaj macie kolejny dowód, żeby się nie poddawać, jak widać. Że już chciałem się poddać dosłownie chwilę, mówię, nie, no to, to nie ma sensu tego szukać, a tu nagle pyk się pojawiło. Więc no, no, taka, tak, tak to wygląda, taki event. Nawet mówię, mo może być sobie coś nowego zawsze. Ale mówię, raczej wątpię, żeby to warto będzie sobie to szukać. Mówię, raczej, raczej mówię, nic chyba z tego powodu nie ma, ale nie wiem, czterdzieści tysięcy w każdym razie wpada na konto. Dobra zabawa. A, w ogóle jakby ktoś się zastanawiał, e, dzisiaj mamy kolejne U F O i to U F O pojawia się tutaj na Fordzie Zancudo i one będzie jednorazowe. W sumie mogę tam podlecieć, bo patrzcie, mamy dwudziestą trzecią, albo wiecie, może zrobię inaczej. Przejdę na sesję Um, dla zaproszonych, to wam od razu pokażę też tego ufoka. A, w ogóle jakby ktoś się zastanawiał, co dzisiaj jest za dzień, bo dzisiejszy dzień jest dosyć interesujący. E, dzisiaj mamy dwudziestopięciolecie G T A. W sensie dzisiaj jest dwudzie-, dwadzieścia pięć lat od pierwszej gry G T A jeden. Takiej wiecie, to jest G T A po prostu z drugiej, znaczy z dwa D tak zwane, czyli obraz taki z góry, no równo gdzieś tu. Gdzieś tutaj powinno być. Nie przyjeżdżałem wcześniej ani nic, ale tak nie ma tego U F O coś. Nie wiem, ogólnie mam jakiś dziwny problem z tymi U F O, że zazwyczaj one mi się jakoś za bardzo nie chcą, wiecie, pojawiać te ufoki. A teraz w ogóle nie ma. Nie wiem, może tam, tam mam polecieć, to się zaraz pojawi. Nie ma, no bym widział już dawno, że jest. Nie wiem, polecę jeszcze dalej. Może jak jeszcze dalej będę, to zaraz się obrócę, to się zaraz pojawi. Serio, naprawdę nie wiem czemu, czemu nie mam. O, patrzcie, teraz się pojawiło U F O. Zmieniło się, patrzcie, jest inna tekstura tego U F O. Co innego wtedy było. Znaczy pokazywali na filmikach, że to U F O to będzie takie mega specjalne. A widzicie, u mnie nie jest. U mnie jest normalne. Nie wiem, e, dziwne to jest. Miało być, e, z tego co pamiętam, na dniu dziewiątym, bo to jest U F O numer dziewięć bodajże, to one właśnie miało się tak pokazywać, takie super jakieś. A tutaj mam zwyczajne U F O. Jakby nic, nic więcej, nie? Nie wiem. Ale widzieliście, parę razy tu leciałem i nic kompletnie. No ciekawe, czy da się walnąć to U F O. To trochę trzeba jeszcze wyżej. To leciało. I za blisko byłem. Niknęło. Ale przeleciało mimo wszystko. No dobra, ale w skrócie to tyle chciałem dzisiaj wam powiedzieć, jeżeli chodzi o ten event halloweenowy. Co się dzisiaj ciekawego pojawiło. Co nas dzisiaj będzie gonić i w ogóle. Permanentnie normalnie wyłączony jest ten opresor, nie działa. Dobra, y, w każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.